Siema wszystkim, ten obok mnie to nie jest mój tata.
Prostata?
To jestem ja z przyszłości, ale dzisiaj nie o tym, dzisiaj o wczorajszej kompromitującej porażce Legii w Krakowie. To była masakra. I z tej okazji mam do was jedno małe pytanko. Serio? Teraz? Kto powinien zostać nowym trenerem Legii Warszawa?
Legia? To tam, gdzie na skrzydełku gra Thiago Messi?
Drogi widzu, bardzo możliwe, że w momencie, gdy to oglądasz, to trener Ricardo Sa Pinto już zapierdziela z walizką na Okęcie. Sytuacja jest dynamiczna, w każdej chwili może się wiele zmienić, ale w trakcie kręcenia tego filmu ten nasz Mourinho dla ubogich był jeszcze trenerem Legii. Chociaż powinien wylecieć od razu po wczorajszym meczu z Wisłą. Przez prawie dziewięć lat w Ekstraklasie Legia nie dostała takiego łomotu jak ten wczoraj. Rozumiecie? To nawet te wszystkie śmieszne wynalazki w stylu Hasiego, Jozaka czy Klafuricia nie potrafiły aż tak wysoko przegrać. Ale Rysiek z Portugalii powiedział: potrzymajcie mi piwo. Największy plus meczu Wisła-Legia? Kuba Błaszczykowski w końcu zapakował tego cholernego karnego Portugalczykom. To, o czym marzyło tylu kibiców reprezentacji, w końcu się ziściło. Yeah! Dobra, wiem, wiem, kibiców Legii, w tym mnie, to nie śmieszy. Sytuacja jest poważna. Grą Wisły zachwycał się trener Andrzej Strejlau i w jego twicie podoba mi się szczególnie określenie powtarzalne aktywa w ataku pozycyjnym. Aż sobie chyba zapiszę. A po grze Legii celnie jechał Mateusz Borek. Nie ma pomysłu, nie ma radości, Sa Pinto jak Kononowicz. Tak to wszystko sprytnie ogarnął, że nie ma niczego. Inny dziennikarz Polsatu Sport, Bożydar Iwanow, zdradził, że chciał zaprosić Ryśka do Cafe Football, ale chyba nic z tego nie będzie. Z drugiej strony Hajto i Sa Pinto w jednym studiu? Dopiero byłoby wesoło. Na Twitterze z portugalskiego trenera kpiły setki kibiców z całej Polski. Właściwie to szybciej by można było policzyć tych, którzy nie kpili. Okazało się, że Sa Pinto nie nadawałby się nawet na barmana w jednym z popularnych warszawskich barów. Padł też pomysł, żeby na następną galę Fame M M A zakontraktować walkę Pinto na Wałka. Walka patotrenerów. No tego to jeszcze nie było. Ale może wróćmy na ziemię. Mecz w Krakowie przybił chyba wszystkich tych, którzy mają Legię w sercu. Jakub Rzeźniczak po prostu spuścił kurtynę. A były prezes warszawskiego klubu Bogusław Leśnodorski, któremu przecież ostatnio bliżej do Krakowa, szczerze napisał, że gra Legii to kupa. To znaczy ubrał to w ładniejsze słowa, ale jestem pewien, że o to mu chodziło. Natomiast autor legijnego hitu Mamy to w kodach D N A, raper Deopson, przytoczył słowa kultowej piosenki elektrycznych gitar. I znowu dochodzimy do tego samego wniosku. W obecnej drużynie Legii nie ma nic. Mikołaju z przyszłości, czy mógłbyś zdradzić coś na temat tego, co wydarzy się w piłce nożnej?
Drogie dzieci, w dwa tysiące trzydziestym ósmym złotą piłkę dostanie...
Zapomniałem.
Sa Pinto podpadł wszystkim, nawet tym, którym pewnie nie chciałby podpaść. Mam na myśli prawdziwych fighterów, którzy kibicują Legii. Takich gości, co to potrafią zrobić kuku w ringu. Zawodnik M M A Łukasz Juras-Jurkowski sprytnie wplótł nazwisko portugalskiego trenera w tytuł wielkiego hitu Andrei Bocelliego. Ale to było takie, wiecie, Sa Pinto out, ale jeszcze na spokojnie. Dużo bardziej stanowczą wiadomość wysłał były bokser Andrzej Fonfara. Najpierw polski książę grzecznie poprosił Sa Pinto o spakowanie mandżura. Po meczu jednak nie wytrzymał i przeszedł do ofensywy. Zwrócił się bezpośrednio do prezesa Legii. Jestem pewien, że gdyby Sa Pinto zobaczył tego tweeta, to zrobiłoby mu się gorąco. Rysiek, z Fonfarą to ty lepiej nie zaczynaj. Serio, gościu.
Nie ruszaj tej babeczki, ona jest z przeszłości!
O stanowcze kroki apelowała również legenda klubu Roman Kosecki. Wszyscy czekali, ale twitterowe konto Dariusza Mioduskiego milczało. Prezes pewnie już w trakcie meczu z Wisłą zastanawiał się, jak wybrnąć z tej portugalskiej farsy. Wsadzić kontrakt Sa Pinto do niszczarki, czy może zrobić to w jakiś delikatniejszy sposób? Przydałby się jeden z niedźwiedzi Czerczesowa. Może na jego widok Sa Pinto by się spakował i obrał kurs na Lizbonę. I tak już na sam koniec tweet, który świetnie podsumowuje to wszystko. W ostatnich miesiącach bycie kibicem Legii nie jest łatwe. Coś o tym wiem. Ale jeszcze będzie ładnie, prawda? A wy nadal tutaj jesteście? Tyle czasu wytrzymaliście z dwoma Lipińskimi? Serio? Zostawcie łapę w górę dla tego starucha, co? Będę bardzo wdzięczny.
Synek, a wiesz, że Sa Pinto będzie trenerem Legii jeszcze przez dziesięć lat?
Co? Nie!